Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na dzisiejszego tarota codziennego. Dziś mamy piątek, 28 maja. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Piątek, 28 maja. Jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku? Piątek, 28 maja. Standardowo zaczynamy od osób spod znaku barana. Tutaj karty pokazują, że dziś możecie czuć pewne blokady. Karta może też symbolizować, żeby w dniu dzisiejszym nie wykonywać żadnego kroku do przodu, żeby może bardziej zastanowić się, popatrzeć. Może czasem warto wykonać jeden krok do przodu, żeby pójść później, znaczy jeden krok do tyłu, żeby później pójść dwa kroki do przodu. Jeżeli chodzi o byki, tutaj karta może informować, że w dniu dzisiejszym dowiecie się o jakimś cichym romansie, o jakiejś cichej relacji. Może być też taka sytuacja, że to właśnie Wam w dniu dzisiejszym ktoś może zaproponować jakąś na przykład taką relację w ukryciu lub też jakieś takie kwestie nie do końca moralne, kwestie, o których się, że tak powiem, nie mówi głośno, nie za bardzo się z tym nie należy afiszować. Tu też może być taka sytuacja, że to Wy na przykład dowiecie się o jakimś cichym romansie na przykład Waszego partnera. Jeżeli chodzi o bliźnięta, tutaj karta pokazuje, że dziś czeka Was bardzo dużo pracy, że będziecie bardzo skupieni na tym, co robicie. Jest to dobry dzień dla osób właśnie szukających pracy. Możecie śmiało umawiać się na rozmowy kwalifikacyjne, wysyłać swoje CV. Jeżeli chodzi o raki, tutaj karta informuje, że dziś możecie inwestować długofalowo. Jest to bardzo dobry dzień na kupno różnego rodzaju nieruchomości, na zakładanie firm, na zakładanie różnego rodzaju spółek, na różnego rodzaju inwestycje. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, tutaj karty pokazują, że dziś możecie mieć troszeczkę więcej zadań niż zwykle. Jest to dobry dzień na to, żeby na przykład poprosić o podwyżkę bądź też awans. Może być też taka sytuacja, że na pewne kwestie z waszego życia będą, że tak powiem, na levelu troszeczkę wyższym, tak więc na przykład jeżeli do tej pory spotykaliście się tak, że tak powiem, na luzie, to od na przykład dnia dzisiejszego możecie stać już się oficjalnie parą. Jeżeli chodzi o panny, tutaj karta informuje, że dziś możecie się spodziewać jakichś pieniędzy. Może ktoś Wam coś da, zwróci jakąś dawną pożyczkę. Może być taka sytuacja, że ktoś Was na przykład poprosi o pomoc, bądź też to Wy będziecie komuś pomagać. I tutaj też karta informuje o tym, żeby zachować równowagę w dawaniu i braniu. Jeżeli chodzi o wagi, to tutaj u Was ogólnie może być bardzo sympatyczny, miły dzień. Możecie go spędzić w jakimś miłym towarzystwie, możecie otrzymać jakiś fajny prezent. Jeżeli jesteś osobą samotną, to dziś też możesz poznać kogoś do takiego, że tak powiem, niezobowiązującego flirtu. U skorpionów tutaj karta informuje, że możecie wykonać taki pierwszy krok, jeżeli chodzi o jakieś nowe zadania. Może być też taka sytuacja, że niektórzy z Was będą planowali na przykład jakąś dalszą wycieczkę, być może nawet przeprowadzkę do innego miasta. Może być taka sytuacja, że w dniu dzisiejszym będziecie, że tak powiem, myślami gdzieś o wiele dalej, będziecie myśleli o tym, co może się wkrótce wydarzyć. I jeżeli chodzi o strzelce, tutaj przed Wami bardzo udany dzień. Jest to dobry dzień na to, żeby wchodzić w jakieś nowe projekty, żeby na przykład otworzyć własną firmę, żeby znaleźć na przykład miłość bądź też nową pracę. Jest to też dobry dzień na to właśnie, żeby wchodzić w jakieś stałe relacje. Jeżeli chodzi o koziorożce, tutaj karta pokazuje, że dziś ważną rolę może odegrać kobieta bliska Waszemu sercu. To może być Wasza partnerka lub też ktoś z rodziny, bądź jakaś bliska przyjaciółka. Jeżeli na przykład jesteś osobą samotną, to dziś masz szansę poznać kobietę do stałego związku. Jeżeli chodzi o wodniki, tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym możecie w coś na przykład przeinwestować. Może być taka sytuacja u niektórych, że na przykład zechcecie zapisać się na jakiś kurs bądź szkolenie. Możliwe są różnego rodzaju wyjazdy, bądź też w dniu dzisiejszym odczujecie, będziecie mieć takie przeświadczenie, że na przykład jesteście odbierani być może jako ktoś, że tak powiem, kto troszeczkę czuje się lepszy od innych, bądź też to Wy będziecie mieć właśnie kontakt z taką osobą, która uważa się za lepszą od innych. Jeżeli chodzi o ryby, tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć kontakt albo z osobami, bądź też wydarzeniami takimi toksycznymi.
Tutaj karta też przestrzega właśnie przed różnego rodzaju używkami, przed hazardem. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, to tutaj w dniu dzisiejszym możliwe są różnego rodzaju stany zapalne. Tak więc jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to ryby, że tak powiem, uważajcie na jakieś toksyczne osoby i wydarzenia. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy rozkład. Życzę wszystkim cudownego dnia i zapraszam na jutro. Pa, pa!